Cześć, nazywam się Daniel Lubowiecki, a ten podcast to Strzelczyk i Lubowiecki Prawo Nieruchomości i dzisiaj z panem profesorem porozmawiamy o umowach rezerwacyjnych zawieranych z deweloperami. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, panie doktorze, dzień dobry państwu.
No tak, jest tutaj troszkę dalej zamieszania, trochę bałaganu, bo nie do końca ludzie rozumieją, czym jest ta umowa rezerwacyjna. Umowa rezerwacyjna z deweloperem przez lata była taką umową nienazwaną. Jak deweloper sobie ją ukształtował, tak ona działała. Tam o szczegółach jeszcze później porozmawiamy. Natomiast dziś w nowej ustawie deweloperskiej ustawodawca jasno określił, jak ma działać umowa rezerwacyjna. Czyli dziś możemy powiedzieć po prawniczemu, że mamy umowę nazwaną, prawda? I teraz ta umowa rezerwacyjna jest taką umową, na podstawie której deweloper zobowiązuje się nie oferować dalej do sprzedaży danego lokalu mieszkalnego czy domu jednorodzinnego, a w zamian można w takiej umowie rezerwacyjnej określić jakąś opłatę rezerwacyjną. Celowo powiedziałem, że można, bo nie jest to konieczne, może być też umowa rezerwacyjna bez żadnej opłaty rezerwacyjnej. Tutaj też pojawiają się wątpliwości w doktrynie prawa, co to znaczy właśnie nie oferować dalej do sprzedaży, nie? Czy to znaczy, że nie może zawierać dalej żadnych czynności prawnych, czyli jeżeli zarezerwowałem panu lokal, to czy to moje zobowiązanie ogranicza się tylko do tego, że już nikomu innemu nie będę rezerwował, czy szerzej trzeba to traktować, czyli już nie mogę nikomu pokazywać tej nieruchomości, powinienem oznaczyć ją na stronie jako zarezerwowaną. Tutaj środowisko naukowe raczej idzie w tym kierunku, że chodzi o ograniczenie co do tych czynności prawnych. W mojej ocenie raczej należałoby to troszkę szerzej potraktować, czyli jeżeli przychodzi do mnie jako do dewelopera kupujący, który wpłaca mi opłatę rezerwacyjną, podpisuje umowę rezerwacyjną i chce mieć rezerwację, no to moim obowiązkiem, tak mi się wydaje, powinno być wstrzymanie się całkowicie z oferowaniem tego lokalu dalej, a nie szukanie dalej klientów, że może ktoś da więcej, prawda?
No tak, ale nasuwa się pytanie, czy jeżeli zawarł pan jako deweloper tę umowę deweloperską ze mną i teraz przyblokował pan na przykład na 3 miesiące sprzedaż tego mieszkania, to pytanie takie, czy rzeczywiście jest coś złego w tym, że pan na przykład szuka potencjalnego nabywcę na wypadek, gdybym w ciągu tych 3 miesięcy, no ja nie zdecydował się na kupno.
Mhm. Mhm.
Na przykład przychodzę po 2 tygodniach i mówię, że niestety nie otrzymałem kredytu i w związku z tym proszę o zwrot tej kwoty wpłaconej.
Mhm. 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 Mhm.
No i teraz pytanie, czy to, że pan już sobie przygotował następnego klienta na moje miejsce, to czy w tym jest coś złego, czy nie?
Mhm.
Trudno odpowiedzieć na to pytanie tak jednoznacznie.
To dlatego jest jakiś spór w doktrynie. No ale zakładam, że jeżeli to pan byłby tym kupującym, to jednak oczekiwał pan, że jeżeli podpisze pan z deweloperem umowę i dogadacie się, przybijecie sobie, podacie sobie dłoń, podpiszecie umowę rezerwacyjną, pan by raczej oczekiwał, że ten deweloper już nie będzie dalej wszędzie ogłaszał sprzedaży tego lokalu.
No, nie do końca, bo oczekiwałbym, że będzie pan czekał jako deweloper na mnie przez te 3 miesiące.
Mhm.
Ale jeżeli ja w ciągu tych 3 miesięcy powiem nie, no to cóż mi szkodzi, że pan sobie kogoś tam przygotował na to miejsce po mnie, no nie będąc narażonym na to, że będzie musiał pan no, po mojej rezygnacji dopiero rozpoczynać szukanie tego klienta.
Mhm. Mhm. No jestem bardzo ciekaw, jak nasi słuchacze do tego podejdą.
No,
Zapraszam do komentowania, prawda? Czy jesteście państwo Team Lubowiecki, czy Team <laughs> Profesor Strzelczyk, prawda? I czy uważacie, że to zobowiązanie dewelopera wystarczy, żeby opiewało na to, że nie zawrze z nikim umowy w czasie trwania rezerwacji, czy jednak uważacie, że nie powinien w trakcie rezerwacji dalej oferować takiej nieruchomości?
Sponsorami odcinka są Lubowiecki Nieruchomości, eksperci w sprzedaży mieszkań, domów i działek na Mazurach, Nota Fortis, pośrednictwo kredytowe krok po kroku, Artdach, szeroka oferta dachów, okien, drzwi wejściowych i bram garażowych.
pierwsza rzecz, czy ta umowa rezerwacyjna, może powiedzmy słuchaczom, czy ona wymaga jakiejś szczególnej formy, czy można ustnie ją zawrzeć, czy może akt notarialny jest potrzebny?
Mhm. No właśnie, tą kwestię już ustawodawca uporządkował. Z przepisów ustawy wynika wprost, że umowa rezerwacyjna musi być zawarta w formie pisemnej pod rygorem nieważności. Czyli każda inna forma będzie nieważna. Musi to być forma pisemna. No lub silniejsza, prawda?
No dobrze. No dobrze, a jakby się klienci, jakby się taki klient, który, albo może inaczej, jakby się państwo chcieli dowiedzieć, co w sytuacji, w której zawarli taką umowę, wpłacili tę opłatę rezerwacyjną, a deweloper znalazł sobie lepszego kontrahenta i sprzedał.
Mhm. Mhm.
To jakie roszczenia im przysługują?
Mhm. No tutaj ustawodawca określa zasady zwrotu, kiedy ma nastąpić zwrot opłaty rezerwacyjnej. No tu kilka problemów zostało rozwiązanych. Pierwsza sytuacja po stronie kupującego, kiedy podpisaliśmy umowę rezerwacyjną, prawda, i kupujący chciał posiłkować się kredytem hipotecznym, ale dostał odmowną decyzję kredytową, to tutaj ustawodawca rozwiązał to w ten sposób, że w takim wypadku ten deweloper musi mu zwrócić wpłaconą opłatę rezerwacyjną. To nie jest wcale takie oczywiste, bo pod rządami wcześniejszej ustawy przeróżne umowy rezerwacyjne widziałem. Czasem było tak, że zwracał, czasami tak było, że zatrzymywał.
Czasami żądał na przykład przedstawienia 3 decyzji odmownych z banku, także był jeden wielki bałagan. Dzisiaj jest to określone. Klient chciał kupić na kredyt hipoteczny, dostał odmowę, deweloper zwraca opłatę rezerwacyjną. Co w sytuacji, gdyby deweloper sprzedał komuś innemu umowę, czyli nie dotrzymał postanowień wynikających z tej umowy? No w takim wypadku ustawodawca wskazał, że deweloper zwraca dwukrotność wpłaconej opłaty rezerwacyjnej. To nie będą wielkie kwoty, bo tym też warto sobie powiedzieć, że mamy obecnie ograniczenie dotyczące wysokości opłaty rezerwacyjnej, czyli deweloper nie może przyjąć więcej jak 1% wartości nieruchomości. Czyli jeżeli sprzedajemy mieszkanie za 500 tysięcy, to deweloper nie może przyjąć więcej jak 5 tysięcy złotych. I trzeci przypadek, kiedy mielibyśmy do czynienia ze zwrotem opłaty rezerwacyjnej, to w przypadku, gdyby w okresie od zawarcia umowy rezerwacyjnej nastąpiły jakieś zmiany w prospekcie informacyjnym lub załącznikach do prospektu i deweloper nie poinformowałby o tym rezerwującego, to również rezerwujący może żądać zwrotu opłaty rezerwacyjnej. Powiedziałem, że mamy ograniczenie wysokości opłaty rezerwacyjnej. To wynika między innymi z tego, że ustawodawca pozwolił na to, żeby deweloper te środki przyjął na własny rachunek bankowy. To znaczy ta opłata rezerwacyjna nie musi być wpłacana od razu na mieszkaniowy rachunek powierniczy. Dopiero w momencie, kiedy zawarta zostanie umowa deweloperska, wtedy deweloper ma 7 dni na to, żeby te środki przelać właśnie na mieszkaniowy rachunek powierniczy. Czyli daliśmy trochę więcej luzu dla dewelopera, ale ograniczyliśmy tą kwotę, którą potencjalnie ten nabywca może ryzykować w przypadku niepowodzenia przedsięwzięcia deweloperskiego.
A mam takie pytanie, czy taką umowę rezerwacyjną może zawrzeć na przykład pośrednik albo osoba fizyczna, która sprzedaje swoją nieruchomość. Prawda? Ktoś sprzedaje nieruchomość i kupujący potencjalny się zgłosił i ten sprzedający mówi, dobrze, to ja tutaj zawrę z panem umowę rezerwacyjną i jakąś tam kwotę przyjmę.
Mhm.
Czy to jest w ogóle dopuszczalne według pana?
To jest w ogóle bardzo ciekawe zagadnienie, bo ta umowa nazwana, jaką jest umowa rezerwacyjna, ona dotyczy sprzedaży przez dewelopera. Jeżeli pan jako osoba prywatna gdzieś tam z kimś się dogada na właśnie taką rezerwację, państwo nie podpisujecie umowy rezerwacyjnej, o której mowa w ustawie deweloperskiej. Cześć, jeśli podoba Ci się ten film, to zasubskrybuj nasz kanał i daj łapkę w górę. Miłego oglądania. W takim przypadku, jaki pan profesor opisuje, tam nie ma ograniczenia co do 1% wartości sprzedawanej nieruchomości.
Czyli to by była taka bardziej chyba umowa przedwstępna jakaś.
No dalej byśmy mieli jakąś formę umowy nienazwanej tak naprawdę, prawda? Bo to
Przedwstępna albo jakaś przedwstępna do przedwstępnej.
przedwstępna do przedwstępnej pewnie tak. No mamy do czynienia z jakąś formą umowy nienazwaną, którą strony mogą sobie dowolnie kształtować w ramach swobody zawierania umów.
A czy według pana wiedzy to dużo osób korzysta, czy wiele osób korzysta z tych umów rezerwacyjnych, czy to raczej jest...
Korzystają z umów rezerwacyjnych, z tych umów chętnie korzystają zarówno deweloperzy, jak i nabywcy. Dla nabywców jest to o tyle korzystne, że jest to niewielka kwota, no bo to jest tylko 1%, prawda? A już większość banków pozwala, żeby w oparciu o tą umowę rezerwacyjną właśnie wystąpić z wnioskami kredytowymi, prawda? Czyli blokując niedużą kwotę środków, czekamy już na tą decyzję kredytową. Także jest to umowa, która jest faktycznie powszechnie zawierana.
No tak, to akurat jest istotna, istotna informacja, bo dawniej było tak, że trzeba było, no niektóre banki żądały zawarcia umowy przedwstępnej, prawda, czyli już takiej umowy dalej idącej, a tutaj na podstawie tej umowy rezerwacyjnej jest możliwość uzyskania już kredytu.
No wcześniej to mieliśmy w ogóle ogromny bałagan i ogromną niepewność co do tego, jakie umowy zawierać, prawda, bo ta umowa rezerwacyjna no, była taką umową nienazwaną, jak powiedzieliśmy sobie, banki niekoniecznie ją tolerowały, więc no, deweloperzy chcieli zawierać umowy przedwstępne, ale z kolei tam przepisy ustawy deweloperskiej mówiły, że umowa, która zobowiązuje do zawarcia umowy deweloperskiej, wymaga zachowania formy aktu notarialnego, więc no to już mieliśmy taką dosyć patową sytuację i myślę, że to akurat skutecznie ustawodawca rozwiązał w nowych przepisach.
Czyli w sumie ocenia pan pozytywnie tą nową regulację.
Oceniam pozytywnie. Są jasno określone zasady, wiadomo, ile nabywca może wpłacić, to potencjalne ryzyko nabywcy związane z tym, że wpłaca na konto dewelopera, a nie na mieszkaniowy rachunek powierniczy, jest zminimalizowane do 1% wartości nieruchomości. Są jasno określone zasady zwrotu, także ja oceniam pozytywnie tę regulację.
Czyli co? Czyli chyba żeśmy, mam nadzieję, wyjaśnili klientom,
Jeszcze może wspomnę jedną ciekawą rzecz, panie profesorze, bo tego w pierwotnym brzmieniu nowej ustawy nie było, to zostało zmienione późniejszą nowelizacją, że ustawodawca wprowadził zakaz przenoszenia praw z umowy rezerwacyjnej na rzecz innych osób. Czyli chodziło tutaj o to, żeby uniknąć takiej spekulacji, tak, czyli ja widzę, że jakaś ciekawa inwestycja się odbywa, biegnę do dewelopera, podpisuję 20 umów rezerwacyjnych, wpłacam po 1%, a potem ludziom sprzedaję zamiast za 10 tysięcy, prawda, to za 30 na przykład i w ten sposób zarabiam.
nie było spekulacji.
Tutaj ustawodawca wyłączył taką możliwość, ale myślę, że to też dosyć rozsądnie zostało załatwione, bo dopuszcza przeniesienie praw wynikających z umowy rezerwacyjnej na osoby z pierwszej lub drugiej grupy podatkowej, czyli generalnie na rodzinę, na osoby bliskie.
Czyli można powiedzieć, że ustawodawca zabronił, jak to się dawniej mówiło, konikowania, prawda? Czyli, bo to dawniej jeszcze w czasach szczęśliwie minionych, ktoś kupował 100 biletów, a później te bilety gdzieś w kinie, prawda, pod kinem drożej sprzedawał.
Tak.
I to się nazywało konikowanie. Młodsi słuchacze nie pamiętają tych czasów oczywiście. Ale czyli ustawodawca zabronił konikowania.
No, jest ogólnie taki trend walki ze spekulantami i inwestorami na rynku nieruchomości, którzy w ocenie rządzących no, sprawiają, że te nieruchomości są droższe i przez to mniej dostępne dla ludzi, którzy chcą kupować je faktycznie na własne cele mieszkaniowe.
Czyli chyba żeśmy słuchaczom już wyjaśnili wszystko.
No dobrze, fajnie, to dziękuję serdecznie. Dziękuję i zapraszam do subskrybowania naszego kanału, bo niedługo kolejne odcinki z panem profesorem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.